Witam serdecznie kolegów i koleżanki hodowców i chciałem się pochwalić. W tym roku akurat było zakończenie sezonu na oddziale w Tarnobrzegu. Zdobyłem supermistrza oddziału, a jest to duże osiągnięcie ze względu na to, że jednego lotu, na którym miałem awarię zegara, no, po prostu nie odbył się ten lot, moje gołębie nie leciały wtedy i pomimo tego na koniec sezonu osiągnąłem taki tytuł. Także bardzo się cieszę. I co? No i koniec sezonu, gołębie latają dalej. I zapraszam teraz na aukcję, na którym na Super Gołębiu odbywa się aktualnie aukcja gołębi, moich gołębi. Jakby ktoś chciał sobie coś tam dobrać, tak zapraszam bardzo.
Dokładnie. I numer dajemy w opisie. Kupujcie gołąbki.
Tak.